Jakie roboty wejdą w skład tej inwestycji?
W ramach wykonywanych w tej chwili robót będzie ułożona nawierzchnia ścieralna, czyli ta górna warstwa i wyrównanie istniejącego profilu warstwą wiążącą. Przewidziane jest tu ułożenie około dziewięciuset ton masy w obydwu warstwach. W związku z prowadzonymi tutaj robotami występują, jak Państwo widzicie, duże utrudnienia, jeżeli chodzi o ruch drogowy na tym skrzyżowaniu. Jest prowadzone, są wprowadzone objazdy sąsiednimi ulicami, jeżeli chodzi o ruch lokalny, a ruch na drodze Zielona Góra-Poznań odbywa się, jest kierowany przy pomocy świateł przenośnych i jest ruch wahadłowy wprowadzony.
Na kiedy zaplanowano zakończenie tej inwestycji?
To znaczy roboty będą prowadzone, są przewidziane wykonanie robót do czwartego listopada, o ile nam warunki atmosferyczne na to pozwolą. Będziemy chcieli ten termin również skrócić, żeby oddać tą krzyżówkę przed Dniem Wszystkich Świętych.
Jaki jest koszt inwestycji?
Koszt w ramach, jaki w tej chwili tutaj jest przewidziany na to wykonywanie tych robót w, powyższym, w przedstawionym zakresie wynosi około miliarda złotych.
Czy wraz z tą inwestycją będzie również przeprowadzany remont nawierzchni na ulicy Roberta Kocha?
To znaczy ulica Roberta Kocha to jest ulica należąca do Urzędu Miejskiego. O ile ja się orientuję, to w ramach tegorocznych robót jest wykonywane, chodniki są, a nowa nawierzchnia bitumiczna jest przewidziana na przyszły rok.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.